W wielu filmach, które tutaj oglądamy, jest bardzo dużo komentarza. U pani natomiast właśnie sam, sam obraz.
Sam obraz, tak. Przede wszystkim ten film był na podstawie mojego snu. Jest naładowany symboliką. Starałam się to oczywiście pokazać przez obraz. Technika samej animacji jest dość trudna, także, także starałam się jak najwięcej wyrazić przez to i pokazać jak najwięcej emocji.
Od jakich refleksji wychodzisz, tworząc swoje filmy?
Tak.
Wychodzicie.
<laughs> Przede wszystkim jest, ta, jest to metafora życia, czyli tak jakby w pierwszych etapach swojego życia zaczynamy, patrzymy na to, co się dzieje, tak jak tutaj był poka- było pokazane wesołe miasteczko. Patrzymy, co się dzieje, oglądamy świat, nagle, nagle spostrzegamy, że, że czegoś nam brakuje, że szukamy pewnego sensu życia i tym sensem życia tutaj był, symbolem tego sensu życia był tutaj królik, za którym właśnie ta dziewczynka podąża. Szukając swojej drogi spotyka, znaczy potyka się oczywiście, upada, gdzieś gubi ten sens, jak każdy z nas w swoim życiu. Spotyka Pierrota, który, który ofiaruje jej los, daje jej los we własne ręce. Dziewczyna, i pokazując jej oczywiście sens, dziewczyna już nie leci, nie biegnie za, za swoim sensem, tylko na spokojnie obserwuje, podąża powoli za nim. Na koniec, gdzie jest ukazany pokój babci, dziewczyna spotyka tak naprawdę samą siebie. Animacje komputerowe, czysto komputerowe, nie mają tej duszy. Lalka ma duszę, ona powstaje od samego początku. Twórca musi ją zaprojektować, zrobić, uszyć ubranka, wymyśleć, jak, jak ona ma się zachowywać. Nadaje jej całe życie. Poza tym jeszcze zwrócę taką uwagę, że nawet jeżeli są postacie w trzy D animowane, to one swój pierwowzór mają jako lalki. Jako lalki, tak.
Zapraszam na resztę seansu. Dziękuję.